Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu wspominamy w poniedziałek święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty, w środę wspomnienie świętego Ojca Pio, prezbitera. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy obfitości łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. W tym roku ksiądz profesor Dariusz Oko obchodzi podwójny jubileusz 60 lat życia i 35 lat kapłaństwa. Z tej okazji życzymy jubilatowi wszelkich łask w życiu kapłańskim i naukowym i zapraszamy dzisiaj na dodatkową mszę świętą, która zostanie odprawiona w jego intencji o godzinie 14. Parafialny Klub Sportowy Jadwiga zaprasza dzieci i młodzież na zajęcia sportowe. Biuro klubu udziela wszelkich informacji na temat harmonogramu i rodzajów zajęć w poniedziałki, środy i czwartki w godzinach od 16 do 18. Serdecznie zapraszamy. Centrum Kultury Świętej Jadwigi przypomina, że trwają jeszcze zapisy na zajęcia pozalekcyjne dla dzieci i młodzieży. Szczegółowe informacje znajdziemy na plakacie i ulotkach. Jak w każdą trzecią niedzielę miesiąca, dzisiejsza składka jest w całości przeznaczona na parafialne inwestycje. Dokładne informacje na ten temat znajdziemy w ubiegłotygodniowym biuletynie. W tym tygodniu kończy miesięczną praktykę w naszej parafii kleryk Mateusz Burdyn. Dziękujemy za pożyteczną i sympatyczną obecność wśród nas. Życzymy Mateuszowi wielu łask Bożych na drodze prowadzącej do realizacji powołania kapłańskiego, a szczególnie w przygotowaniach do święceń diakonatu, które przyjmie na wiosnę. W przyszłą niedzielę przy kościele będzie możliwość nabycia miodu. Więcej szczegółowych informacji znajdziemy w dzisiejszym biuletynie, który jest wyłożony przy wyjściach z kościoła. A teraz prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy ostatnio odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Romana Zielińska ze Stachiewicza 17, Stanisław Kapuściński, Stachiewicza 27, Władysława Cudziło, Stachiewicza 47, Aleksy Halota z Krowoderskich Zuchów 13 i Helena Ostrowska z Wybickiego 30. Dobry Jezu nasz Panie,
Daj wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.